Sędzia, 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 czas! Walka!
Ręce wysoko. To co zawsze, agresja sportowa, dawaj, dawaj, ale zaczynaj nogami, zaczynaj łapami, tak. Do klatki go dogniataj.
Luźno, luźno, tak ładnie.
Do walki pięćdziesiątej drugiej przygotuje się Dawid i Ostrowski Jan.
Długa ręka, nie martw się.
Walka pięćdziesiąta trzecia, pan Kruczkowski i pan Radoszewski.
Stój, tak, jak z bachutą, dystans. Teraz, teraz zamykaj go, zamykaj. Przyklej prawą rękę. Obal go, W niego, Kuba.
Zagania cię, nie daj się. Twoje centrum, bijesz!
Ustawiasz się na nogi, dystans.
Łeb nisko.
Musisz podkręcić.
Pracujemy, pracujemy.
Tak, ale ręce wysoko, czekaj, stop, stop. Kuba, bez kopnięć na razie.
Walka!
Dojdź do klatki, masz to pełne masz, już do klatki. Tak, Teraz do, bez backfistów nie oddawaj pleców.
Ręce, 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 już! Nisko głowa. Nie czekaj!
Chodzisz tak.
Po rękach dalej praca, nie pojedyncze ciosy.
Dawaj do siebie! Stop!
Wątroba.
Dawaj, Kuba.
Na to nie ma mocy. Boli. Spokojnie. Zaraz przejdzie. To trzeba przecierpieć. Pożycz. Daj mu chwilę. Moment. Ładny kał.
Tutaj pierwszy raz wątrobę.
No. Patrz.
Dasz radę wstać?
Da radę, da radę. Panie trenerze, gratuluję.
My, my musieliśmy to zrobić, bo byśmy z wami nie wygrali.